Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie tych, którzy są tacy bardzo, bardzo oszczędni. Dzisiaj będzie o moich ulubionych, taniusieńkich perfumach, które po prostu kocham, których używam od lat i w zasadzie chyba by mi wystarczyły, gdyby nagle coś się wydarzyło takiego, że no by się nie wydarzyło, może nie kraczmy. Także zapraszam na opowieść o dziesięciu, być może ich będzie nawet jedenaście tanioszków, o dziesięciu tanioszkach, ale oczywiście jak uwzględnicie sekcję komentarzy, to tam też na pewno będzie sporo różnych propozycji, więc tym bardziej zachęcam osoby, które będą oglądać, wyrzucajcie swoje typy. No tanioszki to bym tak liczyła do pięćdziesięciu złotych. To są tanioszki, takie taniusieńki. Taniusieńkie, bo oczywiście myślę, że można zrobić film o perfumach tanich, które na przykład kosztowałyby do stu złotych, ale to nie, to są naprawdę takie tanioszki, tanioszkowate. Także zapraszam na film i zapraszam do komentowania. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a tutaj przychodzę z taką tematyką aktualnościową. To jest kanał niezależny. Te opinie nie są sponsorowane, jak zapewne się zaraz Państwo o tym sami przekonacie. Także zapraszam. Myślę, że ten czas, który teraz mamy, około świąteczny, w chwili, kiedy ja nagrywam i może będę publikowała, to już za, dosłownie za chwilę będzie Mikołaj. Może te perfumy będą też dla Państwa inspiracją, ale to już zaznaczam, to nie są perfumy dla każdego. Jeżeli szukacie perfum dla bardzo młodej osoby, to to nie będą takie perfumy. To będą perfumy raczej dla właśnie takich, albo dla koneserów, którzy już przewąchali wiele i w zasadzie niewiele perfum jakoś tam szczególnie im przeszkadza. Nie mają tego problemu, że coś tam jest babciowe, na przykład coś im się kojarzy. Na przykład, chociaż nie wiem, czemu babciowe ma się źle kojarzyć, no, no taki argument czasem pada, że nie, nie, te perfumy nie, bo babciowe. One będą takie, miały taki, taki, taki powiedzmy oldschoolowy styl. To może zacznę od najtańszego polskiego produktu, mam go w formie perfumeteczki, Pani Walewska Gold. Tak, jest to inspiracja perfumami Gabriela Sabatini z lat osiemdziesiątych. Te gdzieś się ukazały pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Najpierw były w takim białym flakonie, potem były w takim żółtym, przeźroczystym, a teraz, tu prostuję informację z mojego ostatniego filmu, one mają, nie są w tym właśnie złoto-żółtym, tylko są w takim kolorze takiego jakby szampańskiego złota. Niby biały, ale z takim właśnie motywem lekko złotawym. Także tak wygląda flakonik. Też tych wszystkich miłośników Pani Walewskiej, którzy tak dawno nie zaglądali, nie mieli w rękach flakonika, to tak uprzedzam, że flakoniki się troszeczkę zmieniły. No ale z zapachami różnie. Wydaje mi się, że Pani Walewska Gold To jest ten sam zapach, który, który pamiętam. Piękny białokwiatowiec, który właśnie bardzo dobrze pachnie o tej porze roku. Także szczerze polecam i sama chętnie go używam. A powiem też Państwu jako ciekawostkę, jak będziecie chcieli, może nawet to jest temat na film, ja mam stare edycje Pani Walewskiej Gold i one ciągle dobrze pachną. Kiedyś to było, teraz to nie jest, można powiedzieć. Kolejne perfumy. No tak, skoro jesteśmy przy perfumach wiekowych, czy zacząć od wiekowych, to będzie chyba najstarszy w tym zestawieniu, niech tak będzie. No to już jest, tak, to jest też jest troszkę starszy flakonik. Dzisiaj ten flakonik wygląda tak. To jest bodajże rok dwudziesty siódmy albo szósty. Także będzie sto lat niebawem y, obecności na rynku. To jest odpowiedź Cotiego na Chanel numer pięć. I wiele osób mówi, że bardzo dobry zapach. Wtedy to tak wyglądało, że cały ten biznes perfumowy to była pewna grupa ludzi, która się uczy-, uczyła u tych samych nauczycieli, więc yy, no w zasadzie wszyscy robili wtedy dobre perfumy. Także L'Aimant Cotiego, jak pachnie, no powiedziałam, odpowiedź na Chanel numer pięć, podobny, a jednak nie do końca. Bo zwróćcie Państwo uwagę, nawet nazwa niczym nie przypomina, ani tu nie ma Chanel, ani tu nie ma jakiejś cyfry w nazwie, tylko jest L, apostrof, A i Mant, L'Aimant. Taka chyba wymowa. Także bardzo lubię o tej porze roku, jak planujecie komuś kupić perfumy, to możecie kupić te perfumy sobie, dyskretnie otworzyć kartonik, popsikać się tymi perfumami i potem na święta, na jakąś okazję przekazać jakiejś starszej osobie w rodzinie, czy powiedzmy dojrzalszej, o tak. Zapewniam, będzie zachwycona. Chociaż osobiście uważam, że powiedzmy taka osoba w wieku lat około do sześćdziesiątki, to one mogą jednak preferować rzeczy takie modern, spisane współczesnym językiem. No i kolejny staruszek, tu jest w ogóle film osobny na tym kanale o tychże perfumach. To jest Old Spice, och, ale to jest taka jego edycja White Water. Ona się ukazała gdzieś tak w latach dziewięćdziesiątych. Wąchałam te perfumy, one ciągle dobrze pachną. Bardzo proszę osoby dużo młodsze ode mnie, niech powąchają i niech sprawdzą, czy to jest męski zapach. Oczywiście w ramach linii Old Spice, która jest linią starą, zacną i taką właściwie orientalną, ale to jest taka odświeżona, White Water. Mam kartonik, ale tak źle wygląda, że nic, niczego tam z niego nie wywnioskujecie. Mam wrażenie, że chyba kiedyś te perfumy były w takim przeźroczystym flakoniku niebieskim. Chyba że to jest jakiś balsam. To może być tak, ale szukajcie jakichś takich niebieskich dodatków. No, nazwa mówi White Water. Zresztą zawsze u mnie pod filmem jest opis i wyliczanka Perfumowa. Powiedziałam Wam, że Whitewater moim zdaniem nie wybrzmiewa Old Spice Whitewater jakoś oldschoolowo. A tak powiem Wam, że ja w ogóle te perfumy kiedyś kupiłam za czternaście złotych. Także to będą naprawdę tanie tanioszki. Oczywiście ten kartonik, który taki jest niewyględny, źle wyglądał, ale no jak ktoś bardzo szuka czegoś niedrogiego, to znajdzie. I teraz tak, Whitewater moim zdaniem wybrzmiewa, ja nie wyczuwam nuty takiej oldschoolowej, chociaż w nazwie jest Old Spice. W tych wyczuwam, ale to jest klasyk, mi to nie przeszkadza. Czasem przyjemniej jest, jeśli w otoczeniu taki zapach klasyczny się pojawi. Hattric. To będą lata sześćdziesiąte. No i taka klasyczna woda tamtych czasów, klasyfikowana jest oficjalnie jako woda szyprowa. Wody szyprowe to nie są wody dla każdego, one są troszeczkę trudniejsze. Spróbujcie, powąchajcie i powiedzcie, co o tym sądzicie. Moim zdaniem bardzo przyjemny, dobry zapach. Ładna nazwa, także dla miłośnika sportu świetna rzecz. No dobrze, to idziemy dalej takimi starszymi zapachami. To będą lata siedemdziesiąte. Piżmo od Jovan. Też niedawno jeszcze grosze kosztowały. To jest taki zapach czystościowo-mydełkowy, ale powiedzmy z lat siedemdziesiątych. To trzeba zaznaczyć. Ja go bardzo lubię. Nie wyczuwam w nim nic oldschoolowego. Dla mnie to jest po prostu piżmo. Jovan. Musk oil nawet. No nie jest to oil, po prostu to jest piżmo. Świetne perfumy, a teraz po prostu wybrzmiewają cudnie. Teraz tu miałam mały upadeczek, wypadeczek, więc to może póki jeszcze mam flakonik, to mam stary flakonik. Pur Blanca Iwonowska. Uwielbiam białe kwiaty, w jaki sposób są tutaj podane. To jest zapach, no, który już będzie miał dwie dekady. Ja nie wyczuwam, że on ma jakieś takie bardzo, bardzo oldschoolowe nuty. Proszę, niech się nie wypowiedzą. Moja opinia jest taka, że to jest ładny, rześki. Ja bym nawet powiedziała, że najładniejszy białokwiatowiec, jaki znam, który jest dostępny na rynku, bo nieco ładniejszy był Glamorous od y, Ralpha Laurena, z jakiegoś powodu wycofany. Skoro jesteśmy przy avonowskich klimatach, to powiem tak, zawsze bardzo ceniłam na zimę Far Away. Też możecie go upolować w dobrej cenie. A ten się pojawił dwa albo trzy lata temu, to jest Far Away Beyond bodajże. On ma taki, tak, ma ten rdzeń farawayowski, ale jest na to nałożona ta opowieść, którą znamy z Good Girl Caroliny Herrery. To naprawdę zimą brzmi absolutnie fantastycznie. Te perfumy pachną drogo. Niektórzy na to zwracają uwagę. Dzisiaj linia Far Away ma inne już flakoniki, także uczulam. Jeśli macie jakiegoś ulubieńca z tej linii, który by teraz dobrze pachniał zimą, proszę to dorzucajcie. Też ja wszystkich tych Farawayów nie znam. No jak jestem już dalej przy Avonie, to może go zaraz ten temat zamkniemy. Ja po prostu kocham te perfumy. Tu jest taka nuta kwiatowa, taki szczególny kwiat. On się nazywa Ylang Ylang. Kwiat kwiatów, Cananga odorata. To są nazwy.
I w takich, powiedzmy, nieco oldschoolowych kompozycjach zapachowych, takich po prostu, albo inaczej, klasycznych kwiatowcach, on bardzo ładnie wybrzmiewa, tak zaokrągla, a zimą pachnie wręcz wybornie. To jest Rare Gold Avonowski. To jest też już taka wersja bliżej współczesności, starsze pachniały trochę inaczej i wydaje mi się, że podobny charakter mają te perfumy. No gdzieś jest im blisko. Charlie Red. Jak widzicie, trochę tego zużyłam, trochę jako odświeżacz, ale dobrze wybrzmiewają w powietrzu. Także tak. To są lata dziewięćdziesiąte akurat, ale tak wydaje mi się, że dużo te perfumy łączy i naprawdę nie są złe. Gdzieś je widziałam ostatnio chyba w Action, Action, w Action w bardzo dobrej cenie. I dwa zapachy, jeden to powiedzmy, to jest ciekawa rzecz, bo to jest ta linia cztery siedem jeden jeden, a w ramach tej linii można czasem upolować perfumy, które są taką kombinacją nut nieoczywistych, niekoniecznie kolońskich. No to one bywają tanie i bywają naprawdę bardzo ciekawe. Ja kiedyś miałam też może nie z tej linii Remix Cologne, ale z innej Śliwka. No to bardzo dobre perfumy. No i moim ulubieńcem przez lata był, potem zniknął, pojawił się w nowej odsłonie, ale już bardzo rozwodniony, już nie jest takim tanioszkiem. W sumie to chyba nigdy nie był, ale nie funkcjonuje jako zapach drogi. To jest tak, Wild Musk Cotiego, to jest Exclamation Wild Musk. Pachnie tak jak ten Wild Musk z lat sprzed kilku dekad, ale jest niezwykle nietrwały. Także jak chcecie wiedzieć, jak pachniało to pachnidło kultowe, które stanowiło właściwie taką trójcę gdzieś lat osiemdziesiątych, właśnie to L'Aimant, Wild Musk i Masumi były w takich pojemniczkach sprzedawane w Peweksie w Rollon. I to już były takie czasy, że to nie były takie strasznie wysokie ceny, więc wiele osób dobrze zna, kojarzy i pamięta takie perfumy. Właśnie one miały taki status trochę czegoś lepszego, ale cena była rozsądna, bo to ile Chanel wtedy kosztowało, to był absolutny kosmos. Także to są moje perfumy takie tanioszkowate, które uwielbiam, wiele lat je noszę i naprawdę mogę powiedzieć, nigdy się na nich nie zawiodłam, szczególnie zimą. A teraz proszę tych, którzy komentują, może coś dorzucą od siebie. Wtedy ja powącham. Wiele można dodać, chociażby właśnie całą tą linię Charlie, można dorzucić jeszcze na przykład męskich troszeczkę, jak Tabac Original, można dorzucić Glorię Vanderbilt. No, byłoby tego więcej, także zapraszam do dyskutowania. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!